Dawid!
Tak? Gdzie?
Podejdź, Dawid. Dawid, ty do chwytu. Głowa, głowa, kontroluj mu głowę.
Miejsce drugie Wojciech Rożdżyński.
Uwolnij tą nogę, uwolnij tą nogę, tak jest! I ty obalasz, ty obalasz, ty obalasz Ksawery! Obal go, złap mu nogę!
I miejsce pierwsze Oktawian Łydziński.
Szarpnij go do maty, szarpnij go do maty.
Wygrasz to! Dawaj, Ksawery! Dawaj! O! O!
I już do balachy, pnij się do balachy, kręć się do balachy!
Brawa.
O! O! Dawaj!
Jeszcze proszę o chwilę uwagi. Jasiek Grzywna. Czy jest z nami Jasiu Grzywna? Stań na chwileczkę tutaj, bardzo cię proszę.
I idziesz do żurawia, Ksawery, ty przechwyć chwyty i żuraw!
I Karol Piskozub.
Szukaj miejsca pod jego kolanem! Szukaj miejsca pod kolanem!
Jasiu i Karol zajęli trzecie miejsce w kategorii gi dzieci najmłodsze do, do trzydziestu trzech kilogramów.
Pociągnij go nogami na siebie, szukaj miejsca pod kolanem, Ksawery! Już, tak jest! Dokręć się, dokręć się! Jedziemy! Masz balachę! Dopnij trójkąt! Ksawery! Tak! Nogi łap! Nogi mu łap! Nogi mu łap! Nie plecy oddawaj! Wstawaj do góry! Wstaj na nogi! Na nogi wstań! Wstaj na nogi!
Na nogi.
Wstaj na nogi! Wstaj na stopy! Przodem do niego!
Brawo, Dawid! Spinaj drugą!
Przodem do niego, Ksawery! Wciągaj go do... Wciągaj go do...
Nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma.
Utrzymaj, Ksawery! Utrzymaj! I kręć się z... Kręć się z nim! Kręć się z nim, Ksawery!
Dobrze, Dawid.
Ksawi, wymostuj go! Minuta została, Ksawery! Nie puszczaj tej półgardy! Popraw sobie gardę! Popraw sobie gardę najpierw, Ksawery!
I ja mam jeszcze pytanie, Oliwia Zając. Czy jest z nami Oliwia Zając?
Wyciąg tą nogę prawą, Dawid.
Tak jest, Ksawery!
Czy Oliwia jest jeszcze z nami?
Wypnij go trochę do góry, odzyskaj gardę!
Dobrze, Dawid.
trzydzieści sekund zostało Ksawery.
I Ksawery, musisz ryzykować, idziemy na kolana,
Dawid, musisz pracować, musisz pracować.
Dawid, lewą nogą pracuj. Dobrze, Dawid.
Ksawery, idziemy na kolana, dawaj, dawaj, dawaj.
dwadzieścia sekund, Dawid.
Ksawery, pół minuty, ryzykuj.
No i uwaga, kategoria Gi dzieci najmłodsze do dwudziestu
Tak jest, dawaj, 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 dawaj.
Tak jest.
kilogramów, miejsce pierwsze. Oliwia Zając, brawa wielkie dla niej.
Dawid, dziesięć sekund.
Dawaj, dawaj, Ksawery, dawaj, dawaj, ostatek sił, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawid, trzymasz to.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Brawo, Dawid.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, nie ma nic.
Stop. Dobrze było.
Brawo, Dawid.
Dawid.
Brawo, Dawid.
Dawid.